Dzisiaj zaplanowałam zwiedzanie Zamku Trosky, symbolu czeskiego raju. Po drodze zatrzymuję się na chwilę w małej miejscowości Rowensko pod Troskami, gdzie moją uwagę przyciąga zlot starych samochodów i ciekawa grupa rekonstrukcyjna przygotowująca się do występów. Wyruszam w dalszą drogę i moim oczom ukazują się ruiny Zamku Trosky. Przypomina mi się zaraz tytuł filmu Władcy Pierścieni Dwie Wieże, które ulokowane są na dwóch bazaltowych podwalinach, imponująco górują nad otoczeniem. Do dnia dzisiejszego ostały się jedynie dwie wieże zwane z uwagi na swój wygląd Baba i Panna, czyli nieprzepadające za sobą teściowa i synowa. Gotycki zamek został zbudowany pod koniec czternastego wieku. Zwiedzanie zamku zaczynam od bardziej przysadzistej i niższej baby o wysokości czterdziestu siedmiu metrów. Z wierzchołka wieży roztacza się wspaniała panorama na cały czeski raj, Karkonosze oraz Średniogórze Czeskie. W okresie największej świetności warownia otoczona była dodatkowo trzema pierścieniami potężnych murów obronnych z kilkoma bramami. To wszystko sprawiło, że mimo licznych ataków i oblężeń twierdza nigdy nie została zdobyta. Zamek przechodził później z rąk do rąk, często jako rozliczenia, a w siedemnastym wieku warownia została spalona po wypędzeniu Szwedów i od tamtej pory budowla pozostaje ruiną, o czym też poniekąd świadczy nazwa zamku, ponieważ Trosky to po czesku gruzy. Teraz kolej na drugą wieżę, szczuplejszą Pannę. Jest ona wyższa o dziesięć metrów i liczy ponad pięćdziesiąt siedem metrów. Zwiedzanie odbywa się samodzielnie. Dla zorganizowanych grup można po wcześniejszym uzgodnieniu w miesiącach wakacyjnych zamówić przewodnika.
Charakterystyczna sylwetka twierdzy stała się symbolem czeskiego raju, który spogląda na nas z pocztówek, okładek map i przewodników. Bilet wstępu to koszt dziewięćdziesięciu koron. W sezonie letnim w murach warowni bardzo często organizowane są pokazy hodowli i dresury ptaków drapieżnych oraz koncerty.